Cześć, witam Was na kanale MMAJERSKI w piątek o poranku. Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj taką ciekawostkę, nowość na tym kanale, coś czego jeszcze nie było. Przygotowałem dla Was takie krótkie informacje o Tajlandii, ciekawostki o Tajlandii, trochę ostatnich wydarzeń, jakie tutaj w Tajlandii się wydarzyły, miały miejsce. I słuchajcie, jest to pierwszy odcinek z takiej serii i bardzo bym Was prosił, żebyście delikatnie przymrużyli oko, jeśli będą tam jakieś wpadki, bo jest trochę wpadek, jest trochę rzeczy do dopracowania w tej serii, ale nie chciałem czekać z tym, aż będzie totalna perfekcja. Wolałem już to puścić tak jak jest, niż nie puścić wcale i czekać, aż będzie kiedyś tak jak powinno być. Więc dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy takie odcinki Wam się podobają, czy chcecie więcej takich treści i czy wszystko jest ok. Koniecznie podzielcie się w komentarzach. A teraz zostańcie do samego końca, zapoznajcie się z tym odcinkiem, z tą serią i koniecznie dajcie jeszcze raz w komentarzach, jak Wam to pasuje, jak Wam to podeszło, bo jestem bardzo ciekaw. Jeśli będzie wszystko ok, to na pewno takich filmów na tym kanale będzie więcej. Pamiętajcie o łapce w górze i zobaczcie film do samego końca. W niedzielę będzie kolejny odcinek z serii o nieruchomościach, także zapraszam.
Czy wiedziałeś, że kolory flagi Tajlandii mają ukryte znaczenie? Czerwony to naród. Symbolizuje odwagę i poświęcenie Tajów. Ludzie tutaj są dumni ze swojego kraju i mają ku temu powody. Biały to religia, głównie buddyzm, który jest głęboko zakorzeniony w tajskiej codzienności. Świątynie są wszędzie i nie bez powodu. A niebieski? To kolor monarchii. Oznacza lojalność wobec króla i jedność z państwem. I ciekawostka, to kolor specjalnie dobrany tak, by flaga była symetryczna. I nie, nie żartuj sobie z króla. Flaga Tajlandii to nie tylko ładne paseczki. To historia, duma i zasady. Następnym razem, gdy ją zobaczysz, będziesz wiedzieć więcej niż 99% turystów. Wiedziałeś to? Daj znać.
Wakacje w Tajlandii odwołane. Minął już tydzień od trzęsienia ziemi w Mjanmie, ale jego skutki w Tajlandii wciąż są widoczne. Tym razem w hotelach. Tajska Izba Hotelowa podała, że w ostatnich dniach odnotowano 8-10% wcześniejszych wyjazdów i anulacji rezerwacji. Dlaczego? Turyści wciąż się boją. Mimo zapewnień o bezpieczeństwie i braku zagrożenia, wiele osób woli nie ryzykować. A przecież zbliża się Songkran, tajski Nowy Rok, największy festiwal w kraju. Wydarzenia, koncerty i zabawy wodne mają się odbyć zgodnie z planem.
Ale w branży hotelowej widać niepokój. Czy Tajlandia odzyska zaufanie turystów przed świętem, które co roku przyciąga miliony? Czy trzęsienie ziemi będzie miało trwalsze skutki? Sprzedaż mieszkań ma spaść. Ziemia się zatrzęsła, a z nią rynek nieruchomości w Bangkoku. Po trzęsieniu ziemi z marca tego roku, które wstrząsnęło Bangkokiem, nie tylko zatrzęsły się budynki, zatrząsł się też rynek nieruchomości. Według raportu portalu The Nation inwestorzy i klienci zaczęli wstrzymywać się z zakupami kondominiów. W centrum i dzielnicach wysokościowych widać wyraźny spadek zainteresowania. Dlaczego? Lęk przed kolejnymi wstrząsami. Ludzie boją się mieszkać wysoko, zwłaszcza po zawaleniu się 30-piętrowego budynku w dzielnicy Chatuchak. Niektórzy deweloperzy przewidują, że sprzedaż może spaść nawet o 20% w najbliższych tygodniach. Czy to chwilowa panika, czy realna zmiana w postrzeganiu bezpieczeństwa? Jedno jest pewne, zmieniło się zaufanie kupujących. Lubisz prawdziwe aktualności z Tajlandii? Subskrybuj kanał po więcej newsów.
Nogi w Tajlandii. Uważaj, gdzie stawiasz. W Tajlandii nogi to najniższa część ciała, dosłownie i duchowo. Nie tylko fizycznie, ale i symbolicznie. Nigdy nie wskazuj niczego stopą, to obraźliwe. Nie kładź nóg na krzesłach czy stołach, nie pokazuj podeszwy buta komuś w twarz. Zawsze zdejmuj buty przed wejściem do domu, świątyni, a nawet niektórych sklepów. Szczególnie w świątyniach. Usiądź tak, by stopy nie były skierowane w stronę posągu Buddy lub innych osób. W autobusach lub pociągach nie trzymaj stóp wysoko lub blisko czyjejś głowy. To może zostać odebrane jako brak szacunku. Domki duchów w Tajlandii. Po co one są? Te domki to nie dekoracja. Co oznaczają w Tajlandii? W Tajlandii przed domami, sklepami, a nawet drapaczami chmur zobaczysz małe, kolorowe domki na podejście. To domki duchów, San Phra Phum. Nie są ozdobą, to miejsce dla ducha opiekuńczego tego terenu. Tajowie wierzą, że każdy kawałek ziemi ma swojego ducha. Jeśli stawiasz na niej budynek, musisz dać duchowi nowy dom, żeby nie był zły. Dlatego codziennie przynosi się tam ofiary, kwiaty, owoce, kadzidła, napoje, czasem nawet Red Bulla. Czemu? Im lepiej traktujesz ducha, tym lepiej ci się wiedzie. Trochę jak z sąsiadem z innego wymiaru, lepiej go nie ignorować. Więc jeśli zobaczysz taki domek, nie siadaj na nim, nie rób selfie, nie dotykaj. Po prostu uszanuj mieszkańca. Chcesz więcej takich tajskich ciekawostek? Subskrybuj i poznawaj Tajlandię z bliska. Wpadka gwarantowana. To jedna z zasad tajskiej kultury, o której większość turystów nie ma pojęcia. Nigdy nie dotykaj czyjejś głowy, nawet dziecka. Dlaczego? W tajskiej kulturze, mocno związanej z buddyzmem, głowa to najbardziej święta część ciała. To miejsce duszy, najwyższy punkt ciała, symbol szacunku.
Dotknięcie czyjejś głowy, nawet żartem, może być odebrane jako bardzo niegrzeczne. I nie, to nie tylko stare pokolenie tak myśli. Wielu młodych Tajów też czuje się z tym nieswojo. Więc nie głaszcz dzieci po głowie. Nie dotykaj nikogo z góry. A jeśli przypadkiem kogoś trącisz, od razu przeproś. Drobny gest, wielkie znaczenie. Linia metra w Bangkoku uszkodzona? Po piątkowym trzęsieniu ziemi w Mjanmie, magnituda 7,7, które było odczuwalne również w Bangkoku, w sieci pojawiły się zdjęcia sugerujące, że linia Purple MRT została uszkodzona. Oburzenie, panika, udostępnienia. Ale MRT właśnie wydało oświadczenie. Brak jakichkolwiek uszkodzeń konstrukcyjnych. Zdjęcia pokazują tak zwany pocket track w Nonthaburi. To nie część używana przez pasażerów. MRT zapewnia, że metro działa normalnie, a korzystanie z niego jest całkowicie bezpieczne. A linia Purple działa jak zawsze. Wniosek? Nie wszystko, co wiralowe, jest prawdziwe. Chcesz więcej szybkich newsów z Tajlandii? Subskrybuj i bądź na bieżąco. Rewolucja w Tajlandii. Tajlandia oficjalnie zalegalizowała małżeństwa jednopłciowe. To pierwszy kraj w Azji Południowo-Wschodniej, który wprowadził takie prawo. Decyzja przyciąga turystów. Tajlandia została uznana za najlepszy cel podróży LGBTQ+ 2025. To ogromny krok w stronę równości i wolności w Azji. Co sądzisz o tej decyzji? Podziel się swoją opinią w komentarzu i subskrybuj po więcej wiadomości.
Waj. Powitanie z szacunkiem. W Tajlandii uścisk dłoni to rzadkość. Tajowie witają się i okazują szacunek za pomocą waj, tradycyjnego gestu składania rąk. Jak to zrobić poprawnie? Złącz dłonie jak do modlitwy i delikatnie pochyl głowę. Pozycja rąk zależy od osoby, którą witamy. Nisko, dla znajomych i rówieśników. Na wysokości nosa, dla szefów, nauczycieli. Wysoko przy czole, dla mnichów i króla. Turysta nie musi odwzajemniać jej, ale jeśli ktoś cię tak wita, to warto zrobić to samo. Szczególnie wobec starszych i mnichów. Czy próbowałeś już tego tajskiego powitania? Daj znać w komentarzu. I subskrybuj po więcej.
W Tajlandii kolor twojej koszulki może powiedzieć więcej niż myślisz. Serio, tutaj każdy dzień tygodnia ma swój kolor. I nie chodzi o kalendarz Google, tylko o tradycję sprzed setek lat. Poniedziałek, żółty. Kolor króla i szacunku. Wtorek, różowy. Tak, różowy. I to całkiem męski. Środa. Zielony, kojarzony z naturą i spokojem. Czwartek, pomarańczowy, kolor nauki i mądrości. Piątek, niebieski, ulubiony przez królową. Sobota, fioletowy, kolor duchowości i mistycyzmu.
Niedziela. Czerwony kolor energii i siły. Skąd to wszystko? Z astrologii i dawnych wierzeń każdy dzień ma swojego opiekuna i przypisany kolor, który ma przynieść szczęście i harmonię. A w urodziny króla? Cały kraj tonie w żółtym. Więc jak trafisz na wtorek, a wszyscy mają różowe koszulki, Tajlandia po prostu wie, co pasuje do wtorku. Ciekawe? Subskrybuj po więcej. Planujesz odwiedzić świątynię w Tajlandii? Super! Ale zanim wejdziesz, sprawdź, co masz na sobie. Nie noś krótkich spodenek. Nie pokazuj ramion, brzucha ani bielizny przez prześwitującą bluzkę. Czapka, kapelusz? Zdejmij. I najważniejsze, zdejmij buty przed wejściem. Świątynie w Tajlandii to miejsca święte, nie scenografia do zdjęć. Jeśli wejdziesz ubrany jak na plażę, możesz zostać wyproszony albo kogoś urazić. Załóż długie spodnie lub spódnicę za kolano. Zakryj ramiona. Cienki szal wystarczy. Szacunek to najlepszy outfit i najlepszy sposób na dobre wspomnienia. Chcesz zrobić idealne zdjęcie w świątyni? Najpierw okaż szacunek, potem cykaj foty.
Szok kulturowy. Nigdy nie rób tego widelcem w Tajlandii. Wybierasz się do Tajlandii? To musisz znać jedną zasadę przy stole. Nigdy nie wkładaj widelca do ust. Serio. W Tajlandii widelec nie służy do jedzenia, tylko do nakładania jedzenia na łyżkę. Łyżka to główna gwiazda. Widelec to pomocnik. Tradycyjnie jadło się rękami albo tylko łyżką. Więc jeśli wbijesz makaron i wsadzisz widelec do buzi, możesz liczyć na dziwne spojrzenia. Jedz łyżką, a Tajowie będą zadowoleni.
W Tajlandii jest zasada, o której wielu turystów nie wie. Chodzi o wskazywanie palcem. W kulturze zachodniej to nic dziwnego, ale w Tajlandii może być odebrane jako brak szacunku. Zamiast palca używaj całej dłoni, z otwartą ręką albo lekko zgiętą, skierowaną w dół. To dużo bardziej uprzejme. I nigdy nie przywołuj kogoś palcem do góry. W Tajlandii takim gestem woła się psy. Jeśli nie chcesz nikogo urazić, po prostu wskaż z szacunkiem. Znałeś ten zwyczaj? Napisz w komentarzu. I subskrybuj po więcej.